Cześć! W poprzednim odcinku stworzyliśmy oto taki Hero Section za pomocą Reacta, Tailwinda i TypeScript, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak za pomocą tego ostatniego narzędzia, czyli TypeScript, podnieść bezpieczeństwo naszej aplikacji, bezpieczeństwo typów w naszej aplikacji. Więc jeszcze na sam początek, widzu, proszę Cię o zostawienie łapki w górę dla zasięgu tego filmu. I jeśli interesujesz się stronami internetowymi, to zasubskrybuj mój kanał, abyś był na bieżąco ze wszystkimi nowymi treściami. Tylko dodam, że planuję stworzyć film odnośnie najlepszych narzędzi AI dla dewelopera, więc widzu, jeśli nie chcesz przegapić tego filmu, to tym bardziej zasubskrybuj mój kanał. A ja już nie przedłużam, zapraszam Was na praktyczny poradnik TypeScript.
Ok, więc na samym początku, jeszcze zanim przejdziemy do naszego projektu, to wytłumaczę TypeScript na takim bardzo podstawowym przykładzie. W ogóle pokażę Wam, o co w ogóle chodzi w tym TypeScriptie. Więc na początek, aby korzystać z TypeScriptu, musimy mieć go zainstalowanego i służy do tego polecenie npm install -g, żeby zainstalować globalnie z flagą -g TypeScript. I właśnie oto takie polecenie musimy wykonać, aby zainstalować TypeScript. Ja już mam go zainstalowanego. Więc teraz musimy zainicjalizować nasz projekt i służy do tego polecenie tsc init. Widzimy, mamy nasz plik zainicjalizowany. Na razie mamy go na czerwono, tym się nie przejmujemy. I jeszcze sobie stworzymy plik index.ts. OK. Mamy nasz pliczek i teraz napiszemy sobie taką prostą funkcję, która nam doda dwie liczby, więc sobie napiszemy funkcję. Nazwiemy ją sobie na przykład tak i powiedzmy, że będzie przyjmowała ona dwa argumenty. Już mi tutaj idę, podpowiadam, ale ja się na razie tym nie przejmuję. I żeby zwróciła nam dwie wartości. Sobie usunę te podpowiedzi, bo na razie nie będę chciał. I widzimy, że nasza funkcja jest podkreślona na czerwono. Jak nawet sobie utworzymy plik index.js i skopiujemy sobie naszą funkcję, to widzimy, że ona jest zapisana poprawnie. Nie mamy tutaj żadnego błędu, a według TypeScript mamy tutaj błąd. I błąd polega na tym, że nawet jak najedziemy sobie na naszą tutaj ikonkę, na, no Boże, na naszą tutaj, na nasz argument, to widzimy, Boże, na parametr, to widzimy, że jest typu any, czyli jakby nie ma żadnego typu i musimy mu nadać typ, bo jeżeli tutaj na przykład TypeScript nie wie, czy tutaj na przykład jest number czy string, musimy mu o tym powiedzieć, więc wystarczy, że dajemy sobie dwukropek oraz następnie napiszemy typ, na przykład number. I w B musimy zrobić tak samo. I wtedy TypeScript już nie ma do nas żadnego pretensji i jeżeli najedziemy sobie naszą funkcję, to widzimy, że mamy dwa argumenty jako number i TypeScript sam z siebie domyśla się, że będziemy chcieli zwrócić number. Ale możemy też na przykład powiedzieć, że będziemy chcieli jakimś cudem zwrócić string. I wtedy tutaj już nam wyświetli się błąd.
I żeby to naprawić, musimy dodać toString, ale nie możemy zwrócić wartości number, bo tutaj deklarujemy, że zwracamy string. Ewentualnie możemy też napisać, że nic nie będziemy chcieli zwrócić, czyli po prostu możemy dać void. I wtedy na przykład damy tylko console loga i wtedy nasza funkcja jest poprawna. Bo void oznacza, że nic nie chcemy zwracać. Ok, więc tyle z takiego przykładu. Teraz Wam jeszcze pokażę taką funkcję bardziej rozbudowaną. Czyli powiedzmy, niech zostanie ta sama funkcja, tylko żebyśmy chcieli mieć jakieś więcej parametrów, na przykład TC niech będzie stringiem, powiedzmy jakieś DE niech będzie to boolean, co tam możemy mieć, F, niech to będzie string, ale to będzie tablica stringów, więc sobie zapiszemy w ten sposób i możemy zapisać to, tak pisać w nieskończoność te wszystkie typy, ale możemy je sobie wyodrębnić. Czyli po prostu stworzymy sobie tutaj takie coś. Piszemy słowo kluczowe type i piszemy add to numbers type na przykład. Oczywiście nazwa jest dowolna i tworzymy taki oto obiekt i możemy sobie przekopiować te wszystkie wartości stąd i wkleić je tutaj. Właśnie w ten sposób. I tutaj możemy z naszej funkcji sobie wyodrębnić pewne argumenty C, D, E oraz F tam mieliśmy. I teraz po dwukropku możemy dać tutaj dwukropek i piszemy nazwę naszego type'a. I tutaj mamy już zadeklarowane nasze zmienne. Ta funkcja jest OK według TypeScript, tylko tutaj mamy jeszcze błąd, bo nie podaliśmy wszystkich argumentów, ale jak teraz podamy, to wszystko wraca do normy. Wszystko jest już OK. Jeszcze sobie może wykonsoluję te wartości. Tak. I teraz, żeby przekształcić nasz plik TypeScript do JavaScript, wystarczy użyć polecenia tsc. Oczywiście możemy sobie stworzyć plik ten package JSON i sobie tam skonfigurować skrypt, na przykład tsc watch, żebyśmy nie musieli cały czas pisać tsc, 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 tylko co zapisanie naszego pliku, to automatycznie będzie się to kompilowało, ale my, to jest bardzo prosty przykład i tego nie będę się bawił w takie rzeczy. I teraz jak wejdziemy sobie do naszego pliku JavaScript, to widzimy, że te wszystkie typy znikają, bo one normalnie w JavaScript nie występują. To jest tylko w TypeScript, takiego, jeżeli nawet zapiszemy naszą tutaj zmienną jako number, To nam nic nie wyświetli, ale to jest zapis niepoprawny, bo mamy, może inaczej to zapiszę. O, widzimy? Nie ma czegoś takiego i nawet dostajemy komunikat, że jest on dostępny tylko w TypeScript. Taki zapis jest dozwolony tylko w TypeScript. W JavaScript taki zapis nie istnieje. I właśnie ten tutaj plik, add to numbers, może nie plik, tylko deklaracja typu, definiuje nam taki obiekt typów, jaki tutaj będziemy mieli. Na przykład będziemy mieli na pewno nasz parametr a, który będzie number, c na przykład string, d boolean, f będzie tablicą stringów. Możemy to zapisać jako type, ale możemy też zapisać interface. Interface, tylko tutaj musimy usunąć równa się. Tak też możemy zapisać, ja bardziej preferuję type'a, więc sobie go przywrócę. Oba te zapisy są poprawne. Obie formy tego zapisu są poprawne. Jeszcze tutaj możemy zauważyć, że dostajemy taki use strict. Na samej górze mamy napis use strict i on oznacza po prostu tryb ścisły. A tymczasem myślę, że możemy się już przenieść do naszego właściwego projektu, bo już w miarę taki TypeScript ogarniamy, więc zobaczmy teraz na naszym projekcie, co możemy w nim poprawić. Ok, jesteśmy już w naszym projekcie i teraz sobie go przebudujmy, aby użyć naszego TypeScriptu. Więc pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to tutaj te elementy. Możemy sobie stworzyć osobny komponent. Na przykład niech to będzie komponent menu item. TSX sobie jakąś tam standardową funkcję napiszemy. OK, przekopiuję sobie tą wartość i będę chciał ją tutaj zwrócić. OK, wyrzucę Reacta, bo w sumie to nam niepotrzebne. I teraz bym chciał, aby ten komponent był taki bardziej, jakby to powiedzieć, taki bardziej dostosowany. Mianowicie, bo teraz on by wyświetlał cały czas about event. Jakbym to usunął to i zastąpił tym komponentem, więc tak teraz to zrobię. On się nazywa menu item. Korzystam sobie z podpowiedzi. I teraz sobie uruchomię nasz projekt, żeby zobaczyć, czy wszystko jest tak, jak było. OK.
Przechodzę do naszego adresu i widzę, że wszystko jest tak, jak było. Więc teraz możemy go sobie trochę zmodyfikować, aby był taki bardziej elastyczny. Więc ja bym chciał przekazać tutaj do tego naszego komponentu parametr, powiedzmy, niech to będzie tekst. I chciałbym, żeby ten tekst był typu string, czyli piszemy po prostu text string. Jest to taki sam zapis, jak wcześniej robiliśmy z tym typem. I bym tutaj napisał text string. Jak sobie zobaczymy, jak byśmy nie patrzyli na tą część i zobaczymy tylko o to, to to jest to samo. Ale że mamy tylko jedną wartość, to w sumie nie będę tego pisał, bo wystarczy, że napiszę tutaj w linii. Mamy tylko jedną wartość, więc i tak to będzie czytelne. I teraz tutaj, zamiast naszego tekstu, po prostu wpiszemy sobie naszą zmienną tekst. OK. I teraz dostajemy błąd, mianowicie tutaj nam TypeScript podpowiada, nasz kompilator, że oczekuje pewnej wartości. Więc damy mu tą wartość i napiszemy about event jako naszą pierwszą wartość. I to samo możemy również zrobić z resztą. I widzimy, to nadal działa, nadal to nam działa, ale byśmy chcieli to zrobić jeszcze w inny sposób. Mianowicie stworzę tutaj taką prostą tablicę z naszymi eventami i powiedzmy, niech to będzie tablica obiektów, żeby było tak bardziej realistycznie, jako taka odpowiedź z API. Więc stworzę sobie pierwszy projekt, Boże, ten obiekt i nadam mu pole ID, niech będzie 1, text about event i sobie stworzę tę resztę. OK. Wszystko przebiegło sprawnie. Tylko jeszcze bym chciał nadać typ naszej tablicy, więc ja może sobie ją wytnę do osobnego pliku, że powiedzmy damy sobie osobny folder, nazwijmy go na przykład data i tu na przykład damy sobie menu items i teraz sobie tu wkleimy i wyeksportujemy sobie. Tylko jeszcze zmienimy tutaj ten, żeby to była stała, więc to sobie podkreślimy, że to jest stała, więc napiszemy to wielkimi literami. Bardzo podobny zapis jak w Pythonie, jak ktoś korzystał, to na pewno kojarzy. I teraz bym chciał dodać typ tutaj do naszego menu items, więc co będziemy musieli zrobić? Będziemy musieli sobie, powiedzmy, że utworzymy sobie nowy folder, aby to było wszystko czytelne i nazwiemy go types. I w nim utworzymy sobie nowy typ. Możemy to sobie zapisać również tutaj, ale chcę, żeby to było tak w miarę czytelne, więc piszemy sobie menu items.type.ts. Oczywiście to .type jest zbędne, ja sobie tak piszę, żeby to było czytelne, żeby było wiadome, że tutaj się znajduje. I możemy teraz użyć tego, jak nam tutaj nasze IDE podpowiada, z interfejsem możemy również użyć type'a, ja użyję type'a. I teraz, co byśmy chcieli na pewno? Widzimy, mamy obiekt i on, pierwszą wartością jest ID, który będzie zawsze typu number, drugą wartością jest tekst, który zawsze będzie typu string. Więc musimy sobie utworzyć pierwszy ID typu number i drugie tekst typu string i sobie to też wyeksportujemy. I teraz sobie tutaj nadamy ten nasz type, pamiętamy dwukropek i widzimy, że to coś dziwnie, bo mamy, to nam podkreśla, niby jest wszystko ok, ale podkreśla nam dlatego, że to jest tablica tych obiektów, a my tutaj dyktujemy tylko jako obiekt. Żeby to naprawić, dajemy tutaj tablicę na końcu i to już jest jednoznaczne, że to jest tablica tych obiektów. I również dla takiej dobrej praktyki będzie tutaj do pisania type. I teraz mamy to wszystko już bardzo czytelnie zrobione, więc teraz sobie to wykasuję i odwołam się do naszego menu item i tutaj już skorzystam z podpowiedzi. Mianowicie użyję sobie pętli map. Oj, widzę, że to nam nie zaczytuje, niestety, więc sobie to dodam z ręki. Items. Ok, coś nam nie czyta, więc sobie to dodam. Menu items data. Ok. Widzimy, wszystko jest jak najbardziej poprawne. Musimy tu użyć jeszcze key, abyśmy nie mieli później problemu. Jak widzimy, odświeżymy, to nasza funkcja cały czas jest poprawna. Wszystko nam się tutaj zwraca. Otworzę sobie konsolę. Bo jak na przykład sobie usunę tutaj ten atrybut key, to powinien dostać błąd. Dostałem. I jeszcze, żeby poprawić czytelność, bo to jest taki troszkę tak, no można powiedzieć, że już nie dość czytelne, nie dość taki czytelny, oczywiście nie jest to taki antypattern, ale możemy to napisać ładniej. Mianowicie wyodrębnimy sobie ID i tekst i pozbędziemy się tego item. I widzimy, cały czas działa, a teraz jest to zdecydowanie ładnie zapisane.
OK. Możemy sobie teraz przejść do naszego drugiego komponentu, do komponentu Hero. I co tutaj możemy zrobić? Możemy w sumie zmodyfikować nasz tutaj header główny. W sumie nie. W sumie możemy dać button jako taki customowy komponent, więc sobie stworzymy może nowy folder components UI i stworzymy sobie tutaj nowy, powiedzmy, plik button, component tsx. Oj, nie, nie, nie. I sobie tutaj wkleimy. I chciałbym, aby ten button był taki customowy, żebyśmy mogli go sobie edytować, więc również tutaj posłużę się zmienną, powiedzmy tekst, i ją też będę chciał sobie przekazać. I ona też będzie typu string. I teraz tutaj mogę sobie użyć mojego komponentu z własnością taką i dalej nam to działa. Ale teraz może mogę go sobie użyć gdziekolwiek bym chciał, na przykład powiedzmy tutaj, nie wiem, gdzie on się wyświetli, o, i na przykład dam powiedzmy jakiś inny tekst, na przykład subuj, sign up, co tam jeszcze mi na S podpowie, no, cokolwiek możemy sobie tutaj napisać, więc uzyskaliśmy nasz customowy button. Teraz zajmijmy się może tą sekcją, tutaj właśnie z tymi naszymi wszystkimi benefitami, więc stworzę sobie osobny plik, nazwę go może benefits box, no coś takiego. Stworzę sobie nasz komponent Reacta oraz bym chciał zwrócić nasz tutaj, o, ten div. Jeszcze sobie to usunę. I w sumie to nie będę chciał zwracać diva, bo to trochę w sumie taki antypattern. Więc po prostu sobie zwrócę sekcję. OK. Widzę jeszcze tutaj, że w tym divie nie mamy klasy, w tym klasę mamy. Oczywiście możemy mu dodać na przykład flexa, ale sobie zrobimy customową klasę, czyli mianowicie nadamy mu tutaj class name. Powiedzmy nie, nie będziemy mu chcieli nadawać żadnej klasy, tylko będzie ona customowo pobierana z naszego tutaj jako argument. Jako argument będzie ona pobierana. O, jeszcze musimy oczywiście zamknąć naszą sekcję.
Więc to mamy już za sobą. I byśmy chcieli wyświetlić tutaj właśnie ten nasz paragraf. Ale byśmy chcieli, aby był on customowy, więc sobie dopiszemy na przykład tekst i niech on będzie typu string i go sobie tutaj przekażemy. Tylko jak już dobrze zauważyliście, to jest paragraf, a nie tekst. Ja właśnie pokażę Wam z paragrafem, jak to zwrócić. Możemy zrobić go jako wrapper po prostu, nadać tutaj mu children i po prostu owinąć go, zrobić taki wrapper, a ja bym chciał pokazać Wam coś innego, inny sposób, więc stworzę sobie następną datę, powiedzmy benefits, data tsx, ok, i chcę sobie wyeksportować coś takiego i tablicę obiektów i pierwszy obiekt będzie o ID, powiedzmy 1 i tekst, damy sobie drugi atrybut tekst, będzie on naszym parametrem, naszym tutaj komponentem, tylko bez diva. Będziemy chcieli zwrócić paragraf tylko. Oczywiście tutaj mamy tak bardzo, bardzo czerwoniutko i patrzymy już, o co chodzi. Mamy oczywiście typ, to nas na razie nie interesuje, ale dostajemy informację, że tutaj nie czyta nam komponentów Reacta, więc musimy zmienić mu plik rozszerzenia na tsx. I jeszcze tutaj dostajemy następną informację, więc musimy mu dodać import React, bo nam nie będzie czytał komponentów Reacta, Boże, no po prostu nie będzie nam czytał takich paragrafów, divów, spanów, elementów HTML-a, więc znaczników HTML-a, więc musimy mu zmienić rozszerzenie na tsx i jeszcze zaimportować sobie Reacta z Reacta i dodamy sobie więcej naszych paragrafów. Tylko tutaj pozmieniamy sobie, żeby było wszystko jak najdokładniej. Wszystko, wszystko, wszystko. Ok, zmieniliśmy. I teraz możemy to sobie usunąć wszystko, wszystko usuwamy. I teraz bierzemy sobie nasz benefits, tutaj nam podpowiada już nasze ID i tego też się pozbędziemy. Piszmy dobrze. Wyciągnijmy sobie ID, wyciągnijmy sobie class name.
Class name. I jeszcze co będziemy sobie chcieli wyciągnąć, to tekst. I wykasujmy tą benefit. Ok, jeszcze tylko nie dodałem klasy do naszego ID2. Teraz już się zgadza. Jeszcze będę musiał nadać typ do naszej tutaj tablicy i już Wam mówię, że nie mogę tego zrobić tak oddzielnie, nie mogę tego wyeksportować, muszę to zrobić lokalnie, więc stworzę sobie typ benefit type. No i ok. No i tutaj już mi podpowiada. No zostawię to. I zastanówmy się. Na początek mamy tutaj ID, no to typu number, ale jak teraz rozgryźć ten tutaj element? No widzimy, to jest normalny znacznik HTML-a. Jak go właśnie zapisać w TypeScriptie? Otóż służy do tego, no i tutaj mi już podpowiada niestety, taki typ zewnętrzny jak React Node. Po prostu React Node, bez tego jeszcze React. Oczywiście go sobie musimy zaimportować. I on właśnie służy nam do tych elementów. I teraz sobie łączymy. Dostajemy błąd, mianowicie chodzi tutaj o nasz class name. On musi być dobrowolny, czyli stawiamy sobie znak zapytania. I OK, wszystko widzę, że jest już w porządku. Możemy sobie przejść tutaj i widzimy, mamy następny błąd. Nie może znaleźć benefits, bo musimy go najpierw zaimportować. No, będziemy chyba to musieli zaimportować ręcznie. Data benefits. OK, React. Dobra, to i tak musimy zostawić. Chociaż teraz nie musimy. I tutaj co jeszcze będziemy musieli zrobić? Benefits box. To mamy benefits box. OK. Przechodzimy jeszcze do naszego komponentu benefits, bo mamy tutaj następne podkreślenia, następne błędy. Mianowicie class name musi być dobrowolny, więc stawiamy znak zapytania. Pierwszy błąd zniknął. I drugi, no to już wiemy, nie może to być string. Musi to być React Node. Oj, React Node i musi być zaimportowany oczywiście z biblioteki React. I widzimy już, że nie mamy żadnych błędów. Wszystko jest jak najbardziej poprawnie. Przechodzimy do naszej przeglądarki i widzimy, że nasze elementy się renderują. W konsoli, jak otworzymy, nie mamy żadnych błędów, więc nasza aplikacja jest już gotowa.
I to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli chcesz poznać najnowsze funkcje JavaScript, to ten odcinek będzie specjalnie dla Ciebie.